Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Może zacznijmy po prostu od przedstawienia mnie i kolegi. Maurycy Kieruj, radca prawny w Transcash Kancelaria Prawna. Ja nazywam się Mateusz Pernak, jestem prawnikiem również w tej samej kancelarii, która zresztą jest częścią grupy TransEU. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu opowiedzieć, tak jak już zostało zapowiedziane, może trochę temat inny faktycznie od finansów, ale mocno z nimi związanymi. Chodzi o zastawie na towarze. Czym jest generalnie zastaw, o tym za chwilę Państwu powiemy, ale może najpierw zacznę od takiego pytania. Czy ktoś z Państwa spotkał się generalnie w swojej karierze z zastawem na towarze? Czy ktoś wykonał na Państwa, że tak powiem, niekorzyść, bądź też Państwo taki zastaw dokonali? Widzę, że nie. To może łatwiejsze pytanie. Czy ktoś miał niezapłaconą fakturę? To już zaprawdę tylko jeden pan przytaknął, ale myślę, że generalnie jest to sytuacja, która się zdarza. Dzisiaj trochę właśnie opowiemy, jak możemy też temu przeciwdziałać, do czego możemy użyć takiego zastawu, bo choć no, jest takie prawo, przysługuje ono, względem jest nam nadawane przez nasze polskie przepisy, to jednak nieuprawnione bądź nielegalne skorzystanie może wiązać się z poważnymi konsekwencjami.
Dzień dobry Państwu. Mówimy o prawie, ale jednak nawiązujemy do finansów, bo te finanse wszystkich nas interesują, a prawo też w naszym wykonaniu Transcash Kancelarii Prawnej uważamy za środek do tego, żeby biznes prowadzić dobrze, odpowiedzialnie i czerpać z niego zyski. Czym jest zastaw zatem? Możemy sobie przypomnieć, pewnie w szalonych latach 90. i 2000 jeszcze często na ulicach spotykaliśmy szyldy typu pożyczki pod zastaw, lombard, z tym nam się może w pierwszej kolejności kojarzyć zastaw. Tutaj jest to troszkę inna sytuacja, gdyż zastaw, o którym mówimy w prawie przewozowym, jest uprawnieniem ustawowym. Oznacza to tyle, że jeżeli spełnimy przesłanki, o których zaraz powiemy, to przewoźnik czy spedytor może ustanowić zastaw na przesyłce i zabezpieczyć swoją zapłatę przewoźnego i innych kosztów związanych z przewozem na tym towarze, czymkolwiek, kogokolwiek ten towar jest. Także jest to prawo, które przysługuje w związku z wierzytelnością przewoźnika polegającą na zapłacie przewoźnego czy tych kosztów. Jest to zatem prawo dodatkowe, ono nie istnieje samo w sobie, ale ma za zadanie zabezpieczyć zapłatę. I tak jak wskazałem, jest to element, który nie wymaga umowy, nie wymaga wpisania tego do zlecenia, Takiego prawa wręcz nie można zakazać. Jest to uprawnienie ustawowe, które przysługuje. <clears throat> Istnieje ono w prawie przewozowym polskim, ale także w prawie międzynarodowym, trochę okrojonym zakresie, o którym sobie za chwilę powiemy bardziej szczegółowo.
Okej, przechodząc do umowy przewozu, umowy spedycji, jak Państwo na pewno zdają sobie sprawę, polskie prawo osobno reguluje te dwie kwestie i tak samo osobno jest mowa o samym prawie do zastawu, który przysługuje przewoźnikowi czy też spedytorowi. Zacznijmy może od części wspólnej, bo ich na pierwszy rzut oka jest więcej. Po pierwsze, zastaw w obu przypadkach służy temu, żeby zabezpieczyć swoje roszczenie. Po drugie, zabezpiecza w obu przypadkach zapłatę za przewoźne, prowizję dla przewoźnika, inne wydatki, cło i tym podobne. Przysługuje na przesyłce, na towarze i może zarówno przewoźnik, jak i spedytor dokonać takiego zastawu do momentu, kiedy tym towarem dysponuje, bądź też kiedy jest uprawniony do jego rozporządzania na podstawie dokumentów. Natomiast jest jedna istotna różnica w samej konstrukcji tych przepisów i choć jest ona z pozoru taka nieistotna, to tak naprawdę ma duże znaczenie i całkowicie inaczej ustawodawca podchodzi do ochrony interesów spedytorów, a inaczej do ochrony interesów przewoźników. Albowiem tak, w samej umowie przewozu konstrukcja przepisu polega na tym, że jest użyte skonstruowanie w celu zabezpieczenia należności z umowy przewozu, czyli tylko jednej konkretnej umowy przewozu, konkretnie chodzi o tą, którą aktualnie przewoźnik wykonuje. Natomiast w przypadku umowy spedycji tam już mamy zastosowane sformułowanie w liczbie mnogiej, że w celu zabezpieczenia należności ze zleceń spedycyjnych, co powoduje, że przewoźnik może dokonać zastawu tylko wykonując tą umowę z tego konkretnego przewozu, natomiast spedytor jest teoretycznie uprawniony do tego, aby również dokonać zastawu w celu zabezpieczenia nawet poprzednich tutaj należności, zaległości. Co ciekawe, jeżeli już jesteśmy przy samej konstrukcji przepisu, to nie ma tam mowy o korelacji pomiędzy wartością towaru a należnością, jaką jest nam dłużnik dłużny. Czyli na przykład możemy teoretycznie dokonać zastawu na towarze, który jest warty 100 tysięcy, aby zabezpieczyć nawet roszczenie kilkuset złotych.
Tak, więc tak jak widzimy, jest to uprawnienie, które może być niebezpieczne także dla zleceniodawców czy podmiotów, które zlecają ten przewóz i nie płacą przewoźnikowi, ale także spedytorowi, bo ustanowienie takiego zastawu jest to, wiadomo, opcja atomowa, można tak powiedzieć, gdyż to w zasadzie pewnie zniszczy relacje między takim przewoźnikiem czy spedytorem a zleceniodawcą, ale jeżeli tych należności nazbierało się już dużo, jeżeli mówimy o spedycji, Czy jeżeli przewoźnik też tutaj widzi takie ryzyko, że jego należność nie zostanie zapłacona, może ustanowić to prawo zastawu i wtedy to nadawca stoi przed dylematem, co dalej zrobić. No jeżeli nie zapłaci, to ten przewoźnik z tego prawa skorzysta, ten towar prawdopodobnie weźmie na magazyn, dojdą dodatkowe koszty i jest to element, z którym taki nadawca musi się mierzyć. Kiedy możemy zastosować to prawo, prawo zastawu w prawie międzynarodowym, w transportach realizowanych na zasadzie konwencji CMR? W konwencji CMR mamy taki zapis, że odbiorca towaru, jeżeli żąda wydania towaru od przewoźnika na rozładunku tego towaru, jest zobowiązany do zapłaty przewoźnego i kosztów, innych kosztów przewoźnika, jeżeli takie przewoźne i te koszty są wpisane w liście przewozowym, w liście CMR. Więc tutaj w zasadzie tą przesłanką, która uprawnia przewoźnika <clears throat> czy spedytora do skorzystania z tego zastawu, jest wpisanie tych kosztów do dokumentu przewozowego. Tych kosztów z reguły tam nie ma, to wiemy jakby z doświadczenia, że bardzo rzadko one się pojawiają w tych dokumentach. No ale właśnie z perspektywy przewoźnika czy spedytora, czemu by tych kosztów tam nie wpisywać po to, żeby odbiorca był również zobowiązanym do zapłaty przewoźnego. I w tym przypadku ten odbiorca albo zapłaci to przewoźne, jeżeli nadawca tego nie zrobi, albo będzie zobowiązany do tego, żeby zabezpieczyć przewoźnikowi tą zapłatę. Czyli zabezpieczenie to jeszcze nie jest sama zapłata, to jest poręczenie, gwarancja, inne prawo, które zabezpieczy temu przewoźnikowi to, że dostanie zapłatę za przewóz.
Może teraz przechodząc trochę bardziej do praktyki, chcielibyśmy Państwu przedstawić kilka orzeczeń, które w polskich sądach zapadły, były rozpatrywane przez polskie sądy. Nakreślając Państwu sytuację, zaistniała taka relacja, że odbiorca towaru zlecał przewoźnikowi przewozy regularnie. Kilka tych przewozów już przewoźnik wykonał na zlecenie odbiorcy towaru. No niestety odbiorca opóźniał się z płatnościami, w wyniku czego był dłużny wobec przewoźnika około tam 5000 złotych. Natomiast zlecił mi kolejny przewóz. Przewoźnik podjął ten ładunek. Był to przewóz międzynarodowy z Hiszpanii do Polski. Przewoźnik załadował towar w Hiszpanii, przywiózł go do Polski, natomiast odmówił jego wydania, domagając się właśnie zapłaty w pierwszej kolejności tych 5000 złotych. Natomiast co istotne, to towar, który był przewożony, miał trafić na targi. Odbiorca towaru miał je wystawić, w konsekwencji wziął udział w tych targach, natomiast no, zwyczajnie z znacznie uboższą ofertą, aniżeli to było pierwotnie planowane.
I następnie w konsekwencji oczywiście zapłacił przewoźnikowi te zaległe faktury, otrzymał towar, jednakże wyliczył, że straty, jakie poniósł w związku z faktem, że doszło tutaj zwyczajnie do opóźnienia w przewozie, no bo jednak otrzymał towar później, mimo iż teoretycznie dlatego, że sam był dłużny z zaległymi fakturami, wyliczył tą szkodę na 26 tysięcy złotych. I o tą samą kwotę pozwał przewoźnika. Sprawa trafiła do sądu, doszło do sporu. I teraz tak, w pierwszej kolejności, jak już wspomniałem, transport międzynarodowy, przewoźnik chciał zabezpieczyć roszczenia z poprzednich umów przewozu. Czy według Państwa mógł to zrobić? Czy było to uprawnione, czy nie? Nie słyszę odpowiedzi, to może sam odpowiem. Nie. Jak już wspomnieliśmy, no, nie ma możliwości, prawo nie przewiduje takiej sytuacji, w której przewoźnik mógłby zabezpieczyć swoje roszczenie z poprzednich umów przewozu. Do tego jest teoretycznie uprawniony jedynie spedytor. No i tak samo właśnie uznał sąd, przychylił się do żądania odbiorcy towaru, co prawda nie do całości, bo nie zgodził się z tą wyceną, ale w konsekwencji zasądził na rzecz odbiorcy towaru 20 tysięcy złotych od przewoźnika, czyli przewoźnik chciał skorzystać z prawa zastawu, no niestety zrobił to nieprawidłowo i zamiast odzyskać 5 tysięcy, to stał się zadłużony na 20. Więc no to jest też jakaś tam zawsze przestroga, że za każdym razem, gdybyśmy chcieli skorzystać z takiego prawa, to jednak trzeba się upewnić, czy na pewno aby jesteśmy do tego uprawnieni. Drugim orzeczeniem, o którym chciałbym Państwu powiedzieć, no tutaj może się zrobić trochę poważniej, bo jest już wyrok Sądu Najwyższego. Dotyczy on bardziej już rozważań na temat samych regulacji zawartych w konwencji CMR. Mamy tutaj inną relację, też Państwu troszkę o tym opowiem. Tutaj przewoźnik pozywa odbiorcę towaru, pozywa go uzasadniając swoje roszczenie tym, że na przesyłce ciążyły jakieś należności, powołują się na prawo przewozowe, co istotne, był to również transport międzynarodowy. Natomiast załóżmy, tam chodziło o jakieś opłaty celne, które były nałożone w trakcie przewozu, no i chciał po prostu rekompensaty bezpośrednio od odbiorcy. Natomiast w samym liście przewozowym nie było o tym ani wzmianki. Nie było wpisane kwota przewoźnego, nie była wpisana kwota tych dodatkowych opłat. Więc jak już Maurycy wspomniał przy kontekście samej regulacji, która jest zawarta w konwencji CMR, no brak takiego wpisu powoduje, że przewoźnik po prostu nie jest uprawniony do dochodzenia od odbiorcy towaru jakichkolwiek roszczeń. I tak samo już na etapie pierwszej instancji sąd oddalił powództwo przewoźnika, sprawa trafiła do drugiej instancji, również oddalono powództwo przewoźnika i tak samo na samym końcu Sąd Najwyższy również to stanowisko podtrzymał. I to jest kolejna, że tak powiem, sytuacja, która wskazuje na to, że no jednak trzeba uważać, na jak się wypełnia listy przewozowe CMR. To jest może też dobra okazja, żeby wspomnieć, że u nas w kancelarii organizujemy, zresztą nawet z Polskim Instytutem Transportu Drogowego, szkolenia z wypełnienia listów CMR. Najbliższy jest chyba 18 kwietnia, więc serdecznie zapraszamy.
Zgadza się.
Przechodząc do kolejnego orzeczenia, to już kolega Państwu też przedstawi.
No niestety mamy tutaj przykłady orzeczeń, w których to przewoźnik nienależycie zastosował to prawo zastawu. To oczywiście nie jest tak, że jest to regułą, ale zależy, którą stronę reprezentujemy, to no wiadomo, że interesów tej strony bronimy. Jeżeli przewoźnik, często się zdarzają takie sytuacje też w naszej praktyce, że przewoźnik powiedzmy szantażuje odbiorcę, nadawcę, twierdząc, że nie dowiezie do końca ładunku, jeżeli nie dostanie dodatkowych kosztów, z większego wynagrodzenia i tak dalej, to nie jest zastaw, który jest zrobiony prawidłowo. Żeby te orzeczenia były korzystne dla przewoźnika, to powinien zrobić to zgodnie z prawem. Tutaj w tym orzeczeniu, które dotyczyło przewozu setek litrów paliwa, przewoźnik został ostatecznie obciążony różnicą w cenie paliwa, jakie zatrzymał nadawcy. Przewoźnik stwierdził, że tego paliwa nie dowiezie, jeżeli nadawca nie zwiększy wynagrodzenia, które pierwotnie umówili, pomijając już przyczyny takiego stanu rzeczy, ale ostatecznie okazało się, że ten zastaw także ustanowiony na innych umowach, na wcześniejszych umowach nie był zrobiony prawidłowo. Trzeba mieć tu na względzie, co rozumiemy pod jedną umową przewozu. Jeżeli mówimy o poszczególnych zleceniach, to rzeczywiście taki przewoźnik nie będzie uprawniony do ustanowienia zastawu, jeżeli to jego roszczenie wynikałoby z wcześniejszych poszczególnych zleceń. Ale jeżeli przewoźnik ma ze zleceniodawcą stałą umowę, stałą relację, umowę ramową, to wtedy można uznać, że jest to tak naprawdę jedna umowa i te należności, które wcześniej nie zostały temu przewoźnikowi zapłacone z tych wcześniejszych przewozów, mogą być właśnie objęte tym zastawem. W tej sytuacji tak się nie stało. Przewoźnik co prawda argumentował, że jest to jedna umowa, ale sąd doszedł do przekonania, że były to poszczególne zlecenia jednostkowe, strony nie były w stałych relacjach i ten zastaw także przewoźnikowi się nie udał. Ale tak jak wskazałem, jeżeli mielibyśmy sytuację odwrotną i można by potraktować te poszczególne zlecenia jako jedną umowę wynikającą ze stałej relacji, wtedy taki zastaw byłby skuteczny.
Przechodzimy do sytuacji właśnie często spotykanej, w której to przewoźnik nienależycie wykonuje to prawo zastawu poprzez to, że zatrzymuje przesyłkę i powiedzmy sobie, co może zrobić nadawca, żeby uniknąć konsekwencji negatywnych dla siebie. Przede wszystkim powinien żądać od tego przewoźnika wykonania instrukcji, czyli prosto wskazuje, żądam od ciebie, przewoźniku, żebyś ten towar dowiózł. Chodzi o to, żeby wykazać to, że ten nadawca nie był tutaj w tym przypadku bierny. Takim wytrychem, który pozwala nadawcy uniknąć negatywnych konsekwencji tego, że ten towar będzie stał przez dłuższy czas gdzieś na magazynie przewoźnika, jest to, że powie: dobra, to ja ci zapłacę to większe wynagrodzenie, zapłacę ci te dodatkowe koszty, które powstały, albo ci zobowiążę się do tego, że to zrobię, ale potem mamy takie magiczne prawne określenie, czyli uchylenie się od skutków prawnych złożonego oświadczenia woli. Czyli przewoźnik, wiedząc, że płaci temu nadawcy, nadawca wiedząc, że płaci temu przewoźnikowi z groźby, pod przymusem, po to, żeby ten towar dojechał do odbiorcy, po to, żeby uniknął często tysięcznych, milionowych kosztów związanych z niedostarczeniem tego towaru, pozornie zgadza się na żądanie przewoźnika, ale wskazuje, że robi to pod przymusem. Jeżeli już ten przewoźnik ten towar do odbiorcy dowiezie, to wtedy składa ten nadawca może złożyć przewoźnikowi oświadczenie o uchyleniu się od skutków oświadczenia woli, czyli ja tamtą przewoźniku, ja zapłaciłem ci więcej albo zabezpieczyłem ci w jakiś sposób to roszczenie, ale wskazuję, że zrobiłem to pod przymusem. I w tym momencie ten nadawca ma roszczenie do przewoźnika o zwrot tych kosztów, które zapłacił temu przewoźnikowi przez to, że był zmuszony do ulegnięcia temu szantażowi czy tym roszczeniom przewoźnika.
Uznałem, że warto też będzie wspomnieć oprócz odpowiedzialności cywilnej o samej odpowiedzialności karnej, ponieważ taka też jest teoretycznie przewidziana. Może zaczynając, żeby to zrozumieć, istota umowy przewozu polega jednak na jakimś zaufaniu nadawcy, odbiorcy do przewoźnika, że ten towar, który jest znacznie większej z reguły wartości aniżeli same wynagrodzenie przewoźnika, nie zostanie po prostu zabrany, przywłaszczony, ukradziony, że po prostu on dowiezie ten towar do miejsca odbioru. W momencie, kiedy przewoźnik dopuszcza się nieuprawnionego, nielegalnego zajęcia towaru, no musi się jednak też liczyć z taką możliwością, że w przypadku złożenia zawiadomienia do prokuratury sprawa taka może zostać zakwalifikowana zwyczajnie jako przywłaszczenie. I w momencie, kiedy już mówimy o tym profesjonalnym zachowaniu, do którego jest przewoźnik zobowiązany jako działalność gospodarcza, to tutaj możemy nawet mówić o typie kwalifikowanym takiego przestępstwa, ponieważ jest to rzecz, która mu została powierzona. I przepis w kodeksie karnym konkretnie o takiej sytuacji mówi. O tym, gdy rzecz cudza zostaje przywłaszczona, która została powierzona tej osobie, która, w tym przypadku przewoźnikowi, która wykonuje przewóz. Sankcja, jaka jest przewidziana w kodeksie karnym, to jest pozbawienie wolności od 3 miesięcy do 5 lat. Oczywiście no, jest wiele okoliczności, które mogą łagodzić odpowiedzialność przewoźnika, tak samo jak i no, ją ograniczyć. No ale jednak należałoby się liczyć, że taka sytuacja może nastąpić, więc to tak może w ramach świadomości bądź zwyczajnie w ramach przestrogi. Każda sytuacja oczywiście jest przez sąd rozpatrywana osobno, ale jednak zawsze taka świadomość powinna istnieć.
Mam wrażenie, że do takich przepisów jak właśnie ten zastaw, o którym sobie mówimy, sięgamy często, jeżeli mamy problemy z płatnościami. Wiemy, że obecnie branża przewozowa z nimi się boryka, <clears throat> więc właśnie wtedy znajdujemy często takie przepisy i próbujemy z nich skorzystać, żeby zabezpieczyć swoje roszczenie i jest to słuszna droga. Chcieliśmy przedstawić Państwu w krótkiej prezentacji zagrożenia i korzyści z tym związane, więc to nie jest tak, że jest to nielegalne i do tego nie zachęcamy, jeżeli przewoźnik czy spedytor ma roszczenie wynikające z przewozu czy umowy spedycji, które prawdopodobnie albo nie zostało zapłacone, jeżeli mówimy o wcześniejszych kwotach, albo jeżeli ten przewoźnik, który właśnie wiezie swój towar, ma istotne wątpliwości co do tego, że to jego zobowiązanie zostanie zapłacone, nawet jeżeli termin zapłaty <clears throat> jest odroczony, ale przewoźnik może już mieć pewne symptomy tego, że ten nadawca mu nie zapłaci, to z tego prawa zastawu może i powinien skorzystać. Jak to zrobić? Też jakby, jeżeli chodzi o praktyczny aspekt tego zastawu, bo mówimy sobie, no może skorzystać, może wziąć zastaw, ale też jak to zrobić? W pierwszej kolejności powinien złożyć ten przewoźnik nadawcy oświadczenie o ustanowieniu zastawu. Czyli wysyła takiemu swojemu partnerowi pismo, oświadczenie o tym, że ten towar będący na jego samochodzie bierze w zastaw. Co zrobić dalej? Przewoźnik jest zobowiązany do dbałości o ten towar, to nie jest tak, że on może go porzucić, więc tutaj pewnie z perspektywy przewoźnika do oceny jest wyważenie tego, ile ten towar jest warty, a ile wynoszą jego niezapłacone należności i ewentualnie ile będzie kosztowało go przechowywanie tego towaru. Jeżeli ten towar jest mniejszych gabarytów, ale jest drogi, no to na pewno warto się nad tym zastanowić, bo wtedy koszty przechowania nie będą znaczne. Ale takie koszty obciążają przewoźnika, jest on odpowiedzialny za ten towar, więc nie może pozwolić, żeby ten towar zaginął, został zniszczony, powinien zadbać o jego stan na czas dochodzenia tego zastawu. No i chyba pytanie najważniejsze, które może nas nurtować. No dobrze, no mam ten towar jako przewoźnik, no i co ja mogę z nim zrobić? Czy ja mogę to sprzedać na Allegro, czy w jaki inny sposób ten towar mogę spieniężyć? No nie, <laughs> nie można tego sprzedać z wolnej ręki, co nie znaczy, że nie można rzeczywiście uzyskać za to rozsądnego wynagrodzenia. Trzeba to zrobić poprzez drogę sądową, czyli wytoczyć przewoźnikowi, wytoczyć nadawcy powództwo o zapłatę, ale już w tym momencie będziemy mieli twarde zabezpieczenie, czyli ten towar, jeżeli on ma określoną wartość, to w kolejnym kroku po procesie będzie udanie się do komornika, który z tego zastawu, wtedy on będzie mógł go spieniężyć i będzie mógł zapłacić przewoźnikowi należne mu wynagrodzenie. Więc nie jest to droga tak prosta i oczywista, ale jest to droga jak najbardziej możliwa. W praktyce się z tym spotykamy, że takie towary są sprzedawane przez komornika i przewoźnik swoje należne mu wynagrodzenie z tego tytułu uzyskuje. Jeżeli Państwo mieliby w swojej praktyce problemy związane czy to z zastawem, czy ogólnie z innymi kwestiami prawnymi związanymi z przewozem, serdecznie zapraszamy do kontaktu, czy to przez naszą stronę internetową, przez e-mail, pod którym można uzyskać pomoc prawną, czy przez stałą współpracę z kancelarią, a dzisiaj jeszcze jesteśmy dostępni po prawej stronie przy stoliku porad prawnych. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania do tej prezentacji? Nie widzę. Proszę Państwa, ja mówiłem o takim największym trucku, który mi się... Jest pytanie, proszę bardzo.
Czy zastaw spedycyjny można zastosować tylko przy umowach długoterminowych, czy przy realizacji jednego, dwóch jednorazowych transportów?
Tutaj, jeżeli chodzi o umowę spedycji, to nie musi być to relacja długoterminowa. Ważne, żeby była to relacja umowy spedycji. Więc jeżeli były to umowy spedycji, to ten może się zabezpieczyć na tych wcześniejszych umowach także. Tu nie musi być to jedna umowa taka ramowa czy stała umowa o współpracy.